Siema, tu Rafał B. Dzisiaj mamy 27 maj, nie, 27 kwiecień 2001 roku. Będę siał nawóz pod ziemniaki. Jeszcze czymś takim. Rauch 750, nie. 750 chyba nie. Bo tyle nie wchodzi. 650. Ale jakby to powiedzieć, cały mącznik wejdzie i to jest górka. O, pisze 800 kilo. Nie, to kategoria, to jest co innego. To jest co innego. Dobra, sypiemy. Sypiemy. O, jakby to się chciało sypać. Takim nożykiem. Kurczę, ja idę po inny nóż. Idę po kozika. Po kozika idę. Za cholera mi to powsadzała, ty kurwa. Boże, zawsze się jakiś matołów nazbiera. Zawsze. Zawsze się jakiś matołów nazbiera. Jakby ich nie było. Gdzieś tu powinien być nóż. I go nie ma. No musi być. Przecież ja go nie brałem. Jakieś matoły wzięli. Tak. Będziesz miał nóż, kurwa. Był, kurwa, się zbył. Nie wiem, nie mam czym przeciąć. Taki jeden worek i leć po nóż.
Ja pierdolę. Jak to się ciężko robi, jak się nagrywa. Teraz młotka. Dobra, tak na szybko. Podnoszę tym. Sieję tym. I tym. Bo to się inaczej nie da robić. Azot na ziemniak daje sam Canvil. Żadnych moczników, żadnych innego. Siemano. Kończymy. Bo trzeba siać. Tu jest takie ustawianie, jakby ktoś chciał wiedzieć. Zgubiłem bolec i dałem takie coś prowizoryczne na sznurek. Nie wiem, gdzie jest, ale się znajdzie. Wałek pokrzywiłem. Opuściłem do dołu w innym traktorze. A w ochronie wypadł wałek. Podniosłem, skrzywił się. To tak właśnie jest. Przed chwilą dokręcałem z filtra nakrętkę do filtra, do odpryskiwacza. Plastikowa pękła, no bo kurwa mać, jak się słabo dokręci, to cieknie. A tam uszczelki nie ma. I pękła i teraz znów trzeba dorabiać. Znów coś z jakieś schody. Dobra. Miłego weekendu majowego. Nara. A jeszcze okolice dam. Tu są ziemniaki.
A tam przystanek. A tam sklep, czyli wodopój. Nie wiem, kto to jest. Nie wiem. Dobra. Nie skończyłem filmu. Jadę teraz na inne pole. Jedę do traktoru. Filtr wyczyszczę. I jadę jeszcze pół hektara uprawić pod ziemniaki. Już niedługo maj. A ziemniaki nie posadzone. Także nie wiem, który dzisiaj jest, 27 kwiecień. Nawóz tam rozsiałem. I teraz idziemy. Bardzo dobry filtr. Super. Super, super. Na nic się nie ma czasu. Jeszcze dzisiaj będziemy sortować ziemniaki, sadzeniak. Sadzeniak jest tak gruby, że jeszcze takiego nie było. Idzie to jest pierwszy. Ma 11 lat. Dobra. To powinno go wymienić, ale czyszczę go.
Jak się później napompuje, to się jeszcze czyści. Tutaj są przecieki, o. Też się poci. Cholerstwo. Także taka to jest robota. Zawsze muszę się spieszyć, ja nie wiem, czy inni też. Ja zawsze jestem na szybko, szybko. Są inne filtry, są takie, jak to powiedzieć, zapinki. Ale uważam, że są do dupy. Ten jest super. Tutaj był taki jeszcze dziubek, ale gdzieś go szlag trafił. Co mi w oko wpadło. Dobra. Traktor przesmarowany niedawno. Tłumik mi pękł. I tu jest tyle roboty, żeby go ściągnąć, że cały dzień. Cały dzień. O. Fajny był wąż, dopóki mi się nie wkręcił w siewnik. Coś mało ludzi ogląda te filmy, nie wiem dlaczego. Ja oglądam tyle filmów, a moich to nikt. O, może być. Niedawno wymieniany. Turdusem zalałem. Nie kupuję olei oryginalnych, pierdzielę to. Raz, że trzeba jechać. Dwa, że trzeba zapłacić więcej. A wymieniam często. Nie wymieniam na motogodziny, tylko wymieniam raz w roku. A bo ile on zrobi? 100 motogodzin, a nie, może nie zrobi nawet. Talerzówka 25 hektarów. Dwa razy. A liczę 100 motogodzin, no. I jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Tam co tu pokazać, o. Rower na środku drogi. Ale go przejedziemy. O, tu się tak świeci kontrolka. Bo coś kurde na niej tak ścisnę. Nie, napęd jest włączony.
No dobra. No to jedziemy. Jedziemy. Tam samochód, tu samochód. A tam nie ma samochodu. Tutaj też kopce z ziemniakami. Także jest jeszcze kupę ziemniaka, bo w zasadzie nic nie poszło, no nic. Może się sprzedało ziemniaka te 4 tony. 4 tony <clears throat> na ogólnie no, 200 ton. Bydło je. Ale jak bydło co? <clears throat> Jakby nawet po 50 groszy sprzedać, gdzie jeszcze można, jako taka cena jest, nie ma zarobku, ale jest 500 zł. A bydło to zje w jeden dzień. Ile urośnie? Nic. No i nic, no. Na 50 zł? A może mniej? Bo ja tam nie widzę przyrostu za bardzo. Dobra, kończymy chyba to. No, dzwonią do mnie o fotowoltaikę już dwa razy dzisiaj, dupę mi zakręcają. Powiedziałem im, że jak mają taką kasę, to niech sobie sami na domach zakładają. A nie będą mi głowę zawracać. U mnie na wiosce to jest tych paneli około będzie gdzieś 6 domów, może tam jeden więcej. A ja jestem do tego jakoś tak, nie mam ochoty na to. Tym bardziej, że to kosztuje pieniądze. Taki jak tutaj, to jest trzeba dać minimum 30 tysięcy. A za 30 tysięcy to ja prądu spalę za 3 lata. A niech mi nikt nie gada, że to nie będzie chodzić 10 lat bez serwisu. Dobra, kończymy, <clears throat> jedziemy, bo jest 8 minut filmu, a na 20 mi się wyłącza.
Dołączę do następnego. Koledzy, wy się coś trochę oglądajcie te filmy, bo jak ja oglądam, to cały czas mi się wpieprza Joker Farm. Co tam jeszcze? No ci, co są tacy znani, Bardowski, no ten, ale przecież <clears throat> tacy nieznani jak ja, to też <clears throat> ciekawe oglądają filmy, bo na przykład o, tutaj no, można sobie taki nieporządek zobaczyć. To jest ciekawe. Mnie to bardzo ciekawi. Tutaj też można sobie nieporządek znaleźć. Tutaj też nieporządek. Mnie to ciekawi. Mnie to już takie czyściutkie te wszystkie gospodarstwa to trochę mniej nie ciekawią. <clears throat> Te nowe maszyny. Bardziej mnie interesuje takie starsze. Tutaj. I mało kto ogląda. No, na film przykładowo miesiąc czasu są 3 wyświetlenia. No ludzie święci. O, tam kolega ma kupę koni. Ale nie widać, a może będzie widać? Może będzie widać, a może nie, nie widać. Może będzie widać, może nie widać. No, tu panele, nie wiem czy widać. No, tutaj takie fajne Kuba. Kuba już nie żyje. Zabili biedaka. Ma największy burdel na wiosce. Ja też jestem w pierwszej dziesiątce. <laughs> Nie, ale to jest wszystko tak, jak się nie ma tego wszystkiego, tak jak tutaj. On naprawia sobie motorki. Nie napracuje się. I pieniądze jakie ma. Godzinę, dwie, trzy pracy i dwie stówki. No, trzeba mieć pojęcie. Ja wiem, że trzeba mieć pojęcie. Ale to nie znaczy, że jak się tego nie można nauczyć. Tutaj kiedyś były pola. Same pola, teraz jest, idzie budowlanka. W 90. latach to pierwsze były działki. Jeszcze cena była za 20 tysięcy. Gdzie się kurwa pchasz? Nie, no stoi. A teraz jest domów kupę. To moje pszenżyto na szóstej klasie, kijowe, niedawno pryskałem na chwast, mróz jest. <clears throat> RSM trzeba było rozsypać.
Opryskiwacz mi nakrętka pękła i dupa rozsypiesz. Też problem wlać z tej beczki ten RSM. <clears throat> W starym opryskiwaczu to miałem taki, że ciągło <clears throat> dało się wąż na filtr, przełożyło się zawór <clears throat> i ciągło wodę. A tu niby nowy, piękny opryskiwacz i kurwa nie ma tego. I kombinuj, jak wlać z 1000 litrów RSM-u. Jak się nie ma pompy. No. Wszędzie budowlanka. Tutaj jeszcze budowlanki nie ma. Tam też nie ma budowlanki, ale kiedyś będzie. No to co, działamy. Napęd. Świeci się, świeci się. Jedziemy. Trudno. Jedynka jest. Gaz ręczny. A staram się na 2000. Tam jeden gościu ma podobny film w Fastaku. Tam gadał, że on ma 82 konie, nie? Ten ma 86. Gadał, że mało pali. No kurwa mać, silnik Perkinsa 80 koni spali tyle samo co Perkins 3-cylindrowy. Gdzie jest koni ile? 56 podobno. To jest gówno prawda. Jest moc, trzeba spalić. Nie da się tak. To jeszcze raz będę robił. Teraz na razie tylko nawóz przykrywam. O. Zostawiłem sobie na opryskiwacz na 15 metrów. Miały być tutaj świeże ziemniaki, sadzeniak, ale niestety nie <laughs> będzie. No bo co, jak ja mam swojego, w zeszłym roku kupiłem świeżego i mam płacić ponad 2000, a swój wsadzić gdzie? W dupę. I dlatego sadzę bardzo duże ziemniaki. Tak ta polska sadzarka kijowo sadzi. Przepusty są. Miski są płytkie i są przepusty. Tam daleko jest dłubak. Gdzie są te kontenery? Firma transportowa, czy jaka cholera, no.
Zaraz się skończy film, bo 19 minut może trwać i się kończy. Nie ma to, podoba mi się, kurde, jak ludzie mają do pracy czyściutko, pięknie koło domku, przyjdzie se z pracy, posprząta i ma wszystko, jak to mówiąc, wyjebane. 8 godzin odpierdoli, a tutaj na okrągło, na okrągło. Niedziela też, jakbym chciał, to mogę całą niedzielę robić. Teraz weekend. <laughs> Co? Ja będę miał weekend. Tak, 1 maja, no drugi to jest niedziela. No to tam trzeba krowom rzucić. A trzeci będzie weekend, tak. Nie wiem, co będzie. Zawsze jest co robić. Tutaj u nas to dużo porobiło się działkowców. A nie ma ile jest rolników. Ile? No ja, jeszcze jeden, trzech takich 20-hektarowych, czy tam no. A resztę to tam mają po 5 jarów ze dwa. Ale tak to przeważnie w dzierżawę dali. Wyobraźcie sobie, że kiedyś tu przyjechałem na pole. Nie wiem, co robiłem. Coś robiłem. I zebrałem ponad 10 małpek tu na tym polu. I pytanie skąd? Co za kurwa przyniosła mi tutaj te butelki? No przecież z tamtego domu to by nie dorzucił tutaj. A to tu w tym końcu było. Boże, jakie to żyto się zrobiło żółte po tym oprysku. Ja pierdolę. Cholera, to nie jest robota na nagrywanie. O, bardzo kiepskie. Kurde mać. Jak ja to źle podjechałem, cholera, bo teraz mi będzie narzucać na tę stronę. A, już trudno. Powinienem tam szerzej jechać. Dobra. Kończymy. Uff. Nie wiem, co tu jeszcze pokazać. Dosyć równo jest. Na wiosce nie są za dobre ziemie. Czwarta, piąta, szósta klasa.
Oj, to pszenżyto to będzie lichawe. Kurczę. Męczy mnie to, jak ja wleję ten RSM do tej beczki. Bo mogłem saletrę kupić. I nie problem było rozsiać. Ale mi tak zmyśliło, nie ma tyle, nie wietrzeje tak RSM jak saletra. I teraz się morduje. Dobra, kończę. Siema, do zobaczenia, oglądajcie filmy.